Panie trenerze, wierzył pan tak na początku września, kiedy startował sezon, że dojdziecie tak daleko i tutaj w marcu będziecie świętować wicemistrzowski tytuł? Jakby ktoś tak panu powiedział, co by, jakby pan zareagował?
No nie, może będę nieskromny, ale e, marzyliśmy o tym. Ja się powtarzam może w niektórych wywiadach, bo tych wywiadów troszeczkę w ostatnim czasie e, z racji, no, no nie ukrywam, naszych sukcesów jest troszeczkę, e, no nie, jest dużo po prostu. E, to powtórzę, że my marzyliśmy o tym. Całą naszą, pra- całą naszą pracę skupiliśmy na tym, żeby właśnie dojść do tego, do tego e, miejsca, w którym teraz się znaleźliśmy. Żebyśmy mogli grać z takimi markami jak Wisła Płock, e, Vive Tauron Kielce, M T S Kwidzyn. Dlatego e, udało się to e, i oczywiście nie obnosiliśmy się z tym na początku września, czy na początku ligi, czy wcześniej, jak zacząłem z nim, z nimi się spotykać. Nie, zaczęli, nie obnosiliśmy się z, te, z tym, że e, chcemy zdobyć e, medal. Nie, e, nie pompowaliśmy tak zwanego, to mój syn, e, to nie pompowaliśmy tego balona.
Symboliczne przekazanie. <laughs> Warte.
Spokojnie, w ciszy, w skupieniu pracowaliśmy. Staraliśmy się wygrać każdy kolejny mecz ligowy i marzyliśmy o tym. Marzenia, jak widać, się spełniają. Jestem bardzo szczęśliwy i z tego miejsca chciałbym pogratulować moim zawodnikom. Dla mnie tu na tym parkiecie dzisiaj jest dwóch mistrzów. Wisła Płock, której gratuluję, i moi mistrzowie ze srebrnymi medalami.
I tak już nie przedłużając, bo już y, powoli trener straci głos chyba niebawem. Jeszcze tylko na koniec. Y, kilka zdań oceny tego meczu finałowego. Co zadecydowało o tej porażce? Bardzo długo byliście w grze. Y, jeszcze kilka minut przed końcem meczu był remis. Co, y, co się stało? Co, co przesądziło o porażce?
Ja myślę, że e, dłuższa ławka rezerwowych, e, więcej od pięćdziesięciu, mecz toczył się bramka za bramkę, raz Wisła prowadziła, raz my prowadziliśmy e, i w końcówce zabrakło po prostu e, siły. Najnormalniej w świecie zabrakło nam siły e, i gdzieś tam te niecelne rzuty sam na sam to wynikały po prostu z maksymalnego obciążenia i z wycieńczenia organizmu. I to nam zabrakło w, w sytuacjach takich w końcówce meczu, mówię od pięćdziesiątej minuty, dwa, trzy razy nie wykorzystaliśmy, nie wykorzystaliśmy okazji sam na sam z bramkarzem, a Wisła Płock jest na takim poziomie, że skrzętnie to wykorzystała, ale przez cały mecz walczyliśmy jak równy z równym, więc obaliliśmy taki mit, że Wisła Płock jest poza zasięgiem wszystkich. Także my naprawdę cieszymy się z tego, co żeśmy Uzyskali, zajęli, zdobyli. I teraz mamy czas na to, żeby świętować, cieszyć się i myśleć o przyszłości jako klub. Bo nie ukrywam, że, że za rok, za rok, dziękuję, za rok będę pracował z kolejną grupą młodzieży, to jest chłopcy urodzeni w roku dziewięćdziesiątym dziewiątym i z tą grupą mam zadanie, no co najmniej znaleźć się na takim poziomie jak.
Czego ci serdecznie życzymy.
Dziękuję.
Ten człowiek, proszę Państwa, poprowadził legickich juniorów do srebrnego medalu Mistrzostw Polski. Dziękujemy, dziękujemy Ci, Paweł.
Dziękuję za wszystkie relacje sportowe na L C A kropka P L. Wszystkiego dobrego. Dziękuję kibicom.
Dziękujemy.